Tak, pani Hawthorne. Już będę uznawał, że to jest po prostu... To jest Dahlia! Cóż, panno Foster, wygląda na to, że jednak tym razem się pani udało. Hmm? U- udało mi się co? Udało się pani popełnić bardzo poważny błąd. P- poważny błąd? Jak na przykład co, panno Fey? Zabójca włamał się do bagażnika skradzionego samochodu i tam ukrył ciało. Mówi pani, że to pani widziała, racja? Własnymi oczyma. T- tak. I? To proste, panno Foster. Proszę rzucić na ten dia- proszę rzucić okiem na ten dia- e, diagram. Miejsce, e, w którym uznaje pani, że pani przebywała i zrobiła zdjęcie, to to miejsce. Czy rozumie pani, co już mam na myśli? Nawet jeżeli próbowałaby pani zobaczyć ten samochód, ten wysoki klif stałby na pani drodze. A! Tak jest, panno Foster. Z miejsca, w którym pani przebywała, nie mogłaby pani zobaczyć samochodu zabójcy. A! Muszę przyznać, że diagram pokazuje bardzo wysoką e, ścianę skalną. Jednakże nie jest on na tyle wysoki, że e, mógłby przeszkodzić w zobaczeniu samochodu. T- to się zgadza. To wcale nie jest tak wysoki klif. B- byłam w stanie zobaczyć bardzo wyraźnie jego samochód. Tak mi przykro, ale to po prostu do niczego się nie dopasowuje. Hmm. Wierzę, że to właśnie pani świadek zaprezentowała to jako dowód. Racja? To jest lokacja, w której zostało zrobione zdjęcie. Pani własne zdjęcie mówi wa- mu, e, powie nam całą prawdę. Może pani jasno zobaczyć e, po lewej stronie mostu, ale je, e, dalszą część zagradza pani bardzo duży klif. A! Pani widok z, e, byłby kompletnie ucięty przez ten wysoki klif. Ale wciąż uznaje pani, że była w stanie, w stanie pani zobaczyć samochód zabójcy. Nie! Ci- cisza, cisza na sali. Co, co to, e, co ma znaczyć to całe zamieszanie? Wysoki sądzie, proszę nie przeskakiwać do żadnych pochopnych wniosków. Faktem pozostaje, że e, skra- e, kradzież tamtego samochodu została zgłoszona w wiadomościach. Po tym jak e, zobaczyła morderstwo, jestem pewien, że można uznać, że ta pani świadek była całkiem zdenerwowana. Musiała usłyszeć o tamtym ukradzionym samochodzie i przekonała, e, przekonała się, że mogła go zobaczyć.
Ale wciąż e, została ostrzegana wielokrotnie przed swoimi zeznaniami. Powiedzieliśmy jej, aby opowiedziała to, co widziała swoimi własnymi oczyma. Hmm. O! E, panie sędzio? O co chodzi? Sądzę... Sądzę, że coś musiałem źle zapamiętać. Hej, chwilka, moment! Nie możesz tak po prostu tego powiedzieć. Panno Fey, nikt na tej planecie nie jest doskonały. Hmm, tak, w rzeczy samej. To prawda! Wiecie, co powiadają. Aby popełniać błędy jest ludzkie, aby, przebawia- aby przebaczać innym jest boskie. Czy tylko ja uznaję, że trochę dziwacznym jest, że akurat na tej rozprawie, w której asystuje nam Armando, po, e, padły te dwa zwroty, które e, zaserwował nam wcześniej Godot? E, jestem przekonany, że możemy zaufać tej pani świadek. Co? To, to nie jest fair! Mia, to jest norma w tym sądzie, naprawdę. Po tylu rozdziałach już powinniśmy się o tym przekonać. Ha! Zachowaj łzy na później, kotku. P- Panie Armando! Nie oglądaj się za siebie, dopóki rozprawa nie dobiegnie końca. Teraz jest czas, aby podążać tylko naprzód. A, ale... Ale to nie było fair! Okej, kotku, musisz się zrelaksować, a potem musisz sobie przypomnieć zeznania tego innego kotka. Zabójca włamał się do bagażnika skradzionego samochodu i tam ukrył ciało. A więc powiedz nam, skąd pani o tym wie? Skąd pani wie, że on włamał się do tamtego bagażnika? Aha! Dopóki nie możesz wyjaśnić, skąd, skąd to wiesz, to z całą pewnością powiększy, powiększy się grono podejrzanych osób w tej sali sądowej. C- cóż, pani świadek? Cóż, jestem pewna, że on włamał się do tamtego bagażnika, ponieważ... ponieważ na, na tamtym bagażniku pozostały ślady. Jestem pewna, że to są ślady włamania pochodzące od wyłamania drzwi. C- co? Niech no spojrzę na to zdjęcie. To prawda. To z całą pewnością są zadrapiane, zadrapiania wokół, stac- wokół dziurki od klucza. Hmm. To jest chyba oczywiste, że ten bagażnik został wyłamany. Więc, panno Fey, czy jest pani usatysfakcjonowana? Sędzia jest po jej stronie. Nie mogę popełnić tutaj żadnych błędów. To, co przed chwilą nam powiedziała, czy jest tam jakaś sprzeczność? Nie. Nie kupuję tego. Melissa Foster. Wygląda na to, że w końcu udało ci się zdradzić. Co?
Powiedziała pani, że e, była pani w szczerym polu i robiła pani zdjęcie dla dzikiej e, flory. Ale nawet wtedy wiedziała pani o tych zadrapaniach. Pytanie to, kiedy się pani o nich dowiedziała? Kiedy miała pani okazję, aby dowiedzieć się o tych śladach włamania? W końcu! W końcu ją mam! Ha! Już e, jestem e, zmęczony tym czekaniem. A więc być może będzie szybciej, e, aniżeli pani Fey może się wy, e, wytłumaczyć. Wysoki sądzie, jest tylko jedno logiczne wytłumaczenie. Powodem, dla którego pani świadek widziała te zarysowania, był. Ona po prostu tamtędy przychodziła. E, e. Ona sam umie- ona, kurczę, ona sama umieściła tam zwłoki? Tak jest. Ona jest właścicielką tego samochodu. Już nam powiedziano, że właścicielami tego samochodu była jakaś para, która stała na czerwonym świetle. E, ona po prostu przychodziła to... Nie. Ona sama tam włożyła zwłoki. A więc, moi drodzy, już czas. Już czas, abyśmy oskarżyli ją o to morderstwo. Jest tylko jeden sposób, w jaki pani świadek mogła się dowiedzieć o tych zarysowaniach. Ty tak? A co to miał być za sposób? Naturalnie, kiedy ona otworzyła ten bagażnik i sama włożyła tam zwłoki. Hmm. Osoba, która naprawdę ukryła ciało w bagażniku tamtego samochodu, była Melissa Foster. To pani to zrobiła, czyż nie? T- to jest niedorzeczne. Ja, ja nigdy bym... T- to ten mężczyzna w więziennych ubraniach. On jest osobą, która... Nie sądzę, pani Fo- e, panno Foster. Jeżeli pan Fawles był, byłby osobą, która włożyła ciało do tamtego bagażnika, z całą pewnością użyłby po prostu kluczyków. Nie było potrzeby, żeby wyłamywać tamten bagażnik. A, ale on ukradł samochód. Ukradł ją, on, e, ukradł go od młodej pary, która czekała na czerwonym świetle. Co oznacza, że klucz wciąż byłby zawarty w stacyjce. O, ja, ja rozumiem. Dziękuję, że powiedziała nam pani o tamtych zarysowaniach, panno Foster. Bez tego nigdy nie bylibyśmy w stanie odkryć prawdy. To nie mógłby być pan Fawles, który, utwo- e, który ukrył ciało w tamtym bagażniku. Nie! N- Niedorzeczność! Żeby w ogóle zasugerować, że pani świadek ukryła tam ciało. Jeżeli to byłaby prawda, a więc jak pani wytłumaczy to zdjęcie, które zrobiła? Te zwłoki mogły zostać włożone tylko w, e, zanim doszło, e, w, wtedy, kiedy doszło do incydentu. A my już wiemy, że wtedy ona robiła zdjęcia.
Teraz jest twoja szansa, Mia. Czas, abyś to zakończyła. Moim zdaniem... Hmm, nie sądzę, że to się tak naprawdę wydarzyło, panie Edgeworth. Hmm. Nie ma potrzeby, abyśmy się nad tym e, po prostu e, zastanawiali. To, co mam na myśli, to to, że to niekoniecznie pani Foster była osobą, która zrobiła to zdjęcie. I musimy teraz zaprezentować aparat, ponieważ, e, jak powiedziała nam e, pani świadek, ma on wbudowany timer, tak więc mogła po prostu nastawić opóźnienie, spotkać się z panem Fawles, przebrana za panią Hawthorne i upozorować, że pan Fawles spotkał się z panną Valerie Hawthorne, podczas gdy ona robiła tamte zdjęcia. Nie sądzę, że możemy się pomylić co do tego. Proszę rzucić okiem na ten aparat. Ten aparat ma wbudowany timer. Ma nawet statyw. Hmm. Prawie tak jakby ten aparat został tam ustawiony yy, umyślnie. Tylko po to, aby zrobić to zdjęcie. Co pani teraz próbuje powiedzieć, panno Fey? A więc kiedy doszło do morderstwa, pani Foster wcale nie była na tamtym polu? Cóż, jeżeli naprawdę użyłaby tamtego timera aparatu, wtedy odpowiedź to byłaby tak, była gdzieś indziej. Dokładnie, ona nie była wtedy na tamtym polu. No, tylko w ten sposób mogła się dowiedzieć o tamtym samochodzie. Hmm, czy obrona mogłaby wyjaśnić e, nieco więcej? Posłuchaj, to jest bardzo ważna rzecz. Gdzie była pani Foster, kiedy doszło do incydentu? Jeżeli odpowiesz na to pytanie, ustalisz także prawdziwą tożsamość panno, e, pani Foster. A więc, proszę odpowiedzieć na to pytanie. Gdzie była Melissa Foster, kiedy na moście doszło do incydentu? Jak mówię, to ona przebrała się za Valerie Hawthorne, to ona chciała e, upozorować, że pan Fawles spotkał się z, e, właśnie z ofiarą. W rzeczywistości ona sama, jeszcze przed tym jak e, zostało zrobione to zdjęcie, jeszcze przed tym zanim Fawles e, dotarł na miejsce zbrodni, jeszcze wcześniej ona zabiła pani, e, zabiła pan, e, pannę Valerie Hawthorne, ukryła ciało w tamtym bagażniku. Później rozstawiła tamten aparat i spotkała się z panem Fawles. W tym czasie jej aparat zrobił zdjęcie. Tak więc prezentujemy e, miejsce, w którym stała ofiara. Naturalnie pani świadek była właśnie tutaj. O, ale to jest... Ale to tutaj stała ofiara, pani Hawthorne.
Cisza, cisza, cisza! Panno Fey, co na wszystko... Wysoki sądzie, jeżeli mogę. Po tym jak spot, e, spotkała się z ofiarą... E, aha, os, po tym jak spotkał się z ofiarą e, na tym moście, oskarżony uciekł z miejsca zbrodni samochodem. Ale to by oznaczało, że nie było czasu, aby mógł włożyć ofiarę do bagażnika. W innych słowach, jeżeli ktoś włożyłby ciało do bagażnika, to mogło się wydarzyć tylko wcześniej, zanim doszło w ogóle do spotkania oskarżonego z ofiarą. Jakież to tanie! Oczywiście pan Fawles spotkał się z ofiarą. Jedyną osobą, która miała okazję, żeby włożyć ciało ofiary do bagażnika, to ten sam człowiek, który ją zabił, Terry Fawles. Ty wciąż e, nie rozumiesz, czyż nie, panie Edgeworth? Wtedy, kiedy zostało zrobione to zdjęcie, ofiara już była martwa. Osoba, która jest zawarta na tym zdjęciu, to nie jest Valerie Hawthorne. Co? Nigdy nie słyszałem e, większej niedorzy- niedorzeczności w swoim całym życiu. A więc kim dokładnie jest ofiara na tym zdjęciu? To oczywiste, czyż nie? To pański własny świadek. Hmm. C- co? To jest jedyne możliwe wytłumaczenie. Kobietą, którą e, spotkał się z pan Fawles e, tamtego dnia na moście, to nie była Valerie Hawthorne. To byłaś ty, Melissa Foster. I, ja? Przypomnijmy sobie, że panowała mrzawka i unosiła się mgła nad mostem tamtego dnia. Pan Fawles był przekonany, że, of- e, że osobą, która przed nim stała, to była Valerie Hawthorne. Ale oskarżony znał Valerie Hawthorne bardzo dobrze. W końcu ona była osobą, e, której zeznania pomogły mu być skazanym na śmierć. Ale od tamtej pory mój klient spędził pięć bardzo ciężkich lat w federalnym więzieniu. On mógł zapomnieć, jak ona wyglądała. Po prostu zmyślasz to e, na poczekaniu. Gdzie jest twój dowód? Wszystkie dowody mam właśnie tutaj. Właśnie ten dowód otworzy tą sprawę na oścież. Do dnia morderstwa mój klient zdążył już zapomnieć, jak wyglądała Valerie Hawthorne. I świadczy o tym notka od ofiary, ponieważ pan Fawles musiał w jakiś sposób ustalić, e, że spotykał się właśnie z panią Valerie Hawthorne, tak więc kiedy do niej zadzwonił, poprosił, aby nosiła bia- e, biały szalik, aby mógł ją zidentyfikować. Tak więc pan Fawles nie wiedział, jak ona wyglądała. Musiał e, mieć jakiś dowód, że spotykał się właśnie z nią i dlatego kazał jej nosić biały szalik. Take that!
Pan Fawles zapomniał twarzy ofiary. I to dlatego potrzebował pewne, e, pewnego dowodu, aby potwierdzić jej tożsamość. Mówiąc najprościej, to zabłoco- ten zabłocony szalik. A! To pan Fawles poprosił e, ofiarę, aby nosiła ze sobą szalik, kiedy dotarła na miejsce zbrodni. To już zostało udowodnione przez notkę, którą pozostawiła ofiara. W innych słowach, tak długo jak nosiła pani e, ten szalik, o który prosił pan Fawles, każdy mógł się podawać za panią Valerie Hawthorne. Więc, co masz do powiedzenia teraz, Melissa Foster? G, g, n, nie! Kurczę, <laughs> naprawdę już teraz skrzeczę. Zdarłem sobie gardło. E, a, gdzie jest teraz pani Foster? Wciąż e, zbiera się, e, wciąż próbuje się pozbierać w lobby. Hmm. Jesteśmy już tak blisko od prawdy. To jest oczywiste, że Melissa Foster była osobą, która to zrobiła. Ona ukryła ciało w bagażniku i przebrała się za ofiarę. Ona rozstawiła tamten aparat, żeby pstryknąć fałszywe zdjęcie tamtej dwójki. Jedyne pytanie to, dlaczego ona to zrobiła? Cóż, czy to nie jest oczywiste? Ona jest prawdziwym przestępcą. Ha! Cóż, będziemy musieli poczekać, zanim pani Foster będzie mogła dotrzeć do siebie, zanim wznowimy rozprawę. Póki co, sąd zarządza przerwę. Zarządzam, żeby zarówno obrona, jak i prokuratura zaczekały w lobby. Tak, wysoki sądzie. Zrozumiano. Bardzo dobrze. Sąd bierze przerwę. No i ciąg dalszy nastąpi. To by było na dziś. To by było tyle na dziś, moi drodzy. No cóż, epizod Turnabout Memories z całą pewnością e, ma e, bardzo ekscytującą potyczkę sądową, bo to w końcu jest pojedynek gigantów, jeden z najlepszych prokuratorów i jeden z, na, e, z najlepszych prawników. Po prostu stoją w szrankach. E, zarówno Mia, jak i Edgeworth po prostu, to jest ich pierwsza rozprawa, dają z siebie absolutnie wszystko. Po prostu objection sypie się, e, mamy grad objection i tak dalej, i tak dalej. Okej, tak więc w dalszym ciągu je, jeszcze nie udowodniliśmy niewinności pana Fawles, jeszcze nie udowodniliśmy, że to tak naprawdę zrobiła pani Melissa Foster, ukośnik Dahlia Hawthorne, ale póki co jesteśmy na dobrej drodze, aby to zrobić. Z całą pewnością już teraz wszyscy e, nie będą już jej tak wierzyć na słowo po tym, jak e, po prostu nie wiedziała, co powiedzieć i po prostu zemdlała.
Okej, tak więc na dzisiaj to już będzie wszystko, jeżeli chodzi o epizod numer cztery w grze Phoenix Wright Ace Attorney Trials and Tribulations. Żegnam się z wami na